Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj chyba najlepsza figurka Marvela, jaka pojawiła się do tej pory. Przed wami Ant-Man. 289 elementów, 160 zł katalogowo, ekskluzywna dostępność na lego.com i w Lego Store'ach. Ja ten zestaw zamówiłem sobie na Lego Store, jeszcze przy okazji zgarniając kilka zestawów ze Star Wars i znowu wpadły mi gratisy, więc komuś, już nawet wiem komu, podaruję dodatkową plakietkę z danymi z Gwiazdy Śmierci. No ale dobra, jeśli chodzi o ten zestaw, zobaczcie, bardzo kreatywnie został Ant-Man tutaj przedstawiony, z tego względu, że mamy go przedstawionego jako Giant Mana i co istotne, jest tutaj też nanofigurka, a nanofigurka przedstawia Osę. No i dzięki temu mamy komplet dwóch bohaterów. Bardzo fajnie jest to pokazane, bo tak jak mam problem z proporcjami tych figurek Spider-Manowych, bo mieliśmy wcześniej Venoma, który zresztą tutaj za mną siedzi, mieliśmy Spider-Mana w wersji klasycznej i Milesa Moralesa, no to właśnie Venom wyglądał ok, dwójka pozostała już wyglądała średnio, a te figurki, które pojawią się już za chwilę, czyli mieliśmy tam Wolverina, Black Panthera chyba... Kurczę, nie pamiętam. Wolverine po prostu zrył mi kompletnie beret. Ciekawie zapowiada się Batman, no ale to jest inne uniwersum, bo tam mamy DC, a nie Marvela. Ale to chyba tylko jest moja opinia, że Batman wygląda ciekawie, bo z kim bym nie rozmawiał, to wszyscy mówią, ten Batman też jest do bani. A ja mu daję naprawdę duże szanse, choć wydaje mi się, że jeśli chodzi o Batmana, to i tak wszystkim dech w piersiach zapiera ten polibag, gdzie dostaniemy Batmana, który będzie miał odlew peleryny, tyle że będzie nawiązywał do drugiej części Batmana Burtona z 92 roku, a nie tej pierwszej z 89. W każdym razie i tak czekam na ten polibag, jeśli on pojawi się w dobrej cenie, to go zgarnę, ale za dużo nagadałem się o figurkach. Idę otwierać tego kolosa i naprawdę na niego liczę i mam nadzieję, że został ekskluzywem, dlatego że to jest naprawdę figurka warta uwagi. Pudełko jest pionowe, ale jest na tyle niskie, że jakoś sensownie mieści się w kadrze. No dobra, mamy tutaj oznaczenie, że jest to zestaw nawiązujący do filmu Quantumania. Ja jeszcze go nie oglądałem i myślę, że też po tych wszystkich recenzjach raczej nie spieszy mi się do tego, żeby go oglądać. I ogólnie ja niestety jestem wśród tych osób, które od czasu Endgame polubiły tylko Spidermana. Nie tylko ze względu na to, że jestem wielkim fanem Spidermana od wielu lat, ale dlatego, że po prostu ten trzeci epizod losów Pajączka po prostu mi się podobał, był udany, według mnie. No dobra, tak to prezentuje się z drugiej strony, po prostu mamy figurkę w nieco innej pozie i w ogóle jak sobie tak patrzę na wizualizację maski, którą mamy tutaj zaprezentowaną, to trochę to mi się kojarzy z Bioniklami, no ale dobra, ja w takim razie wyciągnę zawartość i zastanawiam się, czy mamy tutaj naklejki, czy to są nadruki, bo jeśli nie mamy naklejek, to jest naprawdę całkiem nieźle. Instrukcja nieduża, w pionowym formacie, mamy tutaj zaprezentowaną figurkę w takim już szybszym marszu, a elementy zostały podzielone na dwa worki. W takim razie ja zaraz zamienię je na gotowy zestaw. Jak sobie tutaj widzę, to rzeczywiście chyba wszystkie te elementy, na których mamy jakieś grafiki, to po prostu są to nadruki, co mnie bardzo cieszy. To, że ten zestaw jest ekskluzywny, to spowodowane jest chyba tym, że on po prostu najzwyczajniej w świecie się udał i takie małe sprostowanie czy też uzupełnienie, oprócz Wolverina i Batmana będzie Kapitan Ameryka. No tak, przecież nawet trochę poheheszkowałem z niego w trakcie zapowiedzi, nie będzie żadnego Black Panthera. Trochę mi się to pozakręcało. A teraz już możemy przejść do omówienia tej figurki i muszę przyznać, że ona naprawdę wyszła całkiem nieźle i tutaj absolutnie nie ma się do czego czepiać. Zacznę może od tej górnej części, a może żeby to było lepiej pokazać, to może nieco przesunę statyw do góry. O, i teraz powinno być idealnie. Jeśli chodzi o nadruki, to takich elementów jest kilka, nie ma ich jakoś przesadnie dużo, ale te nadruki naprawdę wyglądają bardzo dobrze. I zacznę może od nadruku, który dostajemy na masce. On naprawdę wygląda idealnie. I tutaj jeśli chodzi o spasowanie, o to jak ta głowa została ukształtowana dookoła, jest naprawdę w porządku, bo rzeczywiście tutaj mamy dobudowaną część kasku Ant-Mana, a nie tylko jakiś taki smutny pin, bolec albo cokolwiek innego, co pozwoli przyłączyć nam maskę do reszty tułowia. I tutaj rzeczywiście widać, że ta głowa jest przestrzenna, że ma jakieś łączenia, że ma jeszcze inne elementy, które tworzą całość i to naprawdę wygląda bardzo dobrze. I w ogóle jeśli chodzi o same kształty, to mamy tutaj wręcz całkiem nieźle odwzorowane kształty ludzkiej sylwetki. Nie ma czegoś takiego, że Ant-Man jest nieproporcjonalny i co więcej, nawet z tyłu częściowo został zabudowany. Mamy tutaj jakieś drobne elementy, które powodują, że widać płytki od spodu, ale w większości przypadków jest naprawdę nieźle. Co do rąk, one też są zrobione dość podobnie do tych poprzednich figurek, które już mogliście na kanale zobaczyć. Tutaj mamy naramienniki, które zastawiają nam ten zawias kulkowy. Mamy też możliwość ruszania w ramieniu, możemy też sobie zginać łokciem, naturalnie ruszać nadgarstkiem, no i zginać palce. Tutaj możemy zobaczyć nanofigurkę Wasp, która została schowana w tym miejscu. Co istotne, druga taka sama nanofigurka jest figurką zapasową, więc to myślę, że też bardzo fajny plus. A jeśli w ogóle chcielibyście odwzorować jakąś potyczkę Avengersów, to też sporo już Avengersów zostało wydanych właśnie w formie takich nanofigurek i dzięki temu możecie sobie coś takiego zrobić. No dobra, tak prezentuje się cały tors, czy też właściwie korpus. Tutaj mamy kolejny nadruk, no i też nadruki pojawiają się właśnie w tym miejscu, gdzie mamy te elementy, które zdobią przedramiona Ant-Mana.
Co do nóg, tutaj myślę, że jest chyba najsłabiej, ale to żebyście mogli też zobaczyć, o, ale mi skrzypi statyw, chyba pora go naoliwić, a tak całkiem serio. Mam wrażenie, że niektóre elementy w nogach mogłyby być odwrócone, bo mamy bardzo szerokie wewnętrzne części ud, a tutaj już jest płasko i przez to ma się wrażenie, że on trochę cierpi na taki syndrom indyka, a jeśli chodzi o stopy, to one też jakby są delikatnie powykręcane, niedobudowane. I w ogóle też mam wrażenie, że to, co jest na zewnątrz, no mogłoby być wewnątrz, bo wewnątrz te stopy są obudowane naprawdę całkiem sympatycznie. No i to jest chyba taki największy problem, jeśli chodzi o zabudowanie tego wszystkiego. Zresztą zobaczcie, tutaj możemy zobaczyć, że łydka jest zdecydowanie bardziej umięśniona niż udo. I to jest dziwne, szczególnie jeśli byśmy wzięli pod uwagę takie komiksy z lat 80. czy 90., gdzie ta muskulatura zawsze była taka zrobiona nad wyraz. No a tutaj w ogóle mamy nad wyraz łydki, a uda są takie, gdyby zapomniał w ogóle o tym, że trzeba czasem jakiś trening na tę partię wykonać. Ale jeśli chodzi o pozowalność, to jest naprawdę w porządku i możliwości ustawienia tej figurki są bardzo duże, a proporcje z grubsza są naprawdę fajne. I wydaje mi się, że w porównaniu z innymi figurkami, które mieliśmy wcześniej, to Ant-Man wypada naprawdę bardzo dobrze. Gdyby ten zestaw pojawił się w szerokiej dystrybucji i był do kupienia realnie za jakieś 110 zł, a nie 160 zł katalogowo, to byłoby idealnie. Ale z drugiej strony uważam, że 160 zł za naprawdę nieźle skonstruowaną figurkę akcji w wersji klockowej to też jest cena, którą można przełknąć. Tym bardziej, że naprawdę do Ant-Mana nie ma się za bardzo o co przyczepić. Drobne dysproporcje w nogach, okej, to się może zdarzyć, ewentualnie możecie sobie to przebudować. Natomiast cała figurka jest proporcjonalna, cała figurka bardzo fajnie pokazuje, co to jest za postać. Nie ma tutaj rzeczy, które mogłyby się okazać satyrą i to jest, myślę, istotne, bo kiedy popatrzymy sobie na przykład na nadchodzącego Wolverina, który powinien być krępy, ale który powinien być też bardzo mocno zbudowany, to tam chyba nie będzie pasowało nic. Ale pożyjemy, zobaczymy i sprawdzimy, jak to będzie wyglądało na żywo, bo może okazać się, że to będzie całkiem udana figurka, tylko na zdjęciach wygląda niekorzystnie. Tutaj na zdjęciach Ant-Man wyglądał korzystnie, po zbudowaniu również i zdecydowanie tę figurkę mogę Wam polecić. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!